Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w przedświątecznych newsach na moim kanale. Zebrało się dziś do kupy kilka internetowych newsów jeździeckich, z którymi chętnie się z Wami podzielę. Jutro Wigilia, więc takie bardziej świąteczne tło. Trochę się działo i pamiętajcie, że jeżeli natraficie na jakiegoś newsa, który powinien pojawić się w odcinku, to wysyłajcie mi je na Instagramie. O, tu gdzieś pojawi się nazwa mojego konta. I zanim przejdziemy do omawiania tematów odcinka, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić, oraz łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodoba. A tymczasem lecimy już do omawiania tematów odcinka. A rozpoczniemy sobie od całkiem niepoważnych sprzedawczyń koni. Ostatnio na grupie Temat Jeździectwo można było znaleźć post ostrzegawczy przed dwoma osobami, które sprzedawały konie. Autorka posta napisała o tym, że chciała zakupić wraz z właścicielką swojej stajni konia do rekreacji. W dzisiejszym dziewiątego grudnia przyjeździe na miejsce konia prezentowały nam dwie piętnastoletnie dziewczynki, które były jego właścicielkami i ogólnie wszystko wydawało się być w porządku. Po jeździe próbnej zdecydowaliśmy się na kupno, a przez właścicielkę naszej stajni oraz mamę dziewczynek podpisana została umowa kupna i sprzedaży. Właścicielka naszej stajni upewniała się, czy dziewczynki na pewno chcą sprzedać konia. Były łzy. I finalnie za ich aprobatą umowa została zawarta. Koń znajdował się blisko naszej stajni, więc droga nie była daleka i przejechaliśmy bez przyczepy, a po podpisaniu umowy wyruszyliśmy z powrotem, aby ją przypiąć i wrócić po konia. I w trakcie tej podróży powrotnej po konia zadzwoniła osoba, z którą były dogadywane szczegóły, aby poinformować, że koń na sprzedaż już jednak nie jest, ponieważ, uwaga, e, dziewczynki, właścicielki nie chcą sprzedawać konia do szkółki, mimo że były wcześniej o tym informowane i mimo że same podsyłały te obydwa konie, które chcą sprzedać, postami osób, które ewidentnie zaznaczały, że szukają konia do rekreacji czy też szkółki. Gdy potencjalna nowa właścicielka próbowała skontaktować się ponownie z tymi osobami, odebrał ich tata. Okazało się, że oprócz raptownej zmiany zdania przedstawiały mu też fałszywe informacje. Podobno myślały, że konia kupujemy prywatnie dla małej dziewczynki. Była z nami na wizycie, aby wsiąść na kucyka, mimo że wielokrotnie było mówione, że koń ma być do szkółki pod wiele osób. Mówiły też, że konie w naszej stajni jeżdżą wiele godzin dziennie bez przerw. Podobno słyszały to od koleżanki, która rzekomo u nas jeździ, co jest po prostu nieprawdą. Stwierdziły też, że koń podobno nie może chodzić pod wieloma osobami i że jest to koń dla jednego jeźdźca. Co zdecydowanie przeczy zapewnieniom, że koń chodził też pod wieloma początkującymi koleżankami dziewczynek, jakie słyszeliśmy na wizycie. Okazało się więc, że nie dość, że ta cała wizyta i cała umowa, która została spisana, była całkowicie niepoważna, bo na podstawie decyzji dwóch niepełnoletnich dziewczynek, to jeszcze w dodatku informacje na temat tych koni były fałszywe, bo później na social mediach tych osób można było znaleźć Informacje na temat tego, że z koniem się trudno pracowało, że wyjazdy w teren graniczą z cudem i tak dalej. No i cóż, pod tym postem udzieliła się jedna z tych właścicielek. Sprawa zakończona, koń zostaje ze mną i nie jest na sprzedaż, więc pisanie do mnie również jest bez sensu. Więc wyszło na to, że w momencie, w którym spotkała się ona z dosyć sporą krytyką i mogła pozostać anonimowa, postanowiła jednak ujawnić się i zachowywać się w całkiem nieprzewidywalny sposób. Pisząc na początku o tym, że ta potencjalna kupczyni, poten-, potencjalny kupiec, nie będę tego odmieniać, oszukał tę dziewczynę, że koń wcale nie idzie do rekreacji, że one myślały, że ten koń idzie prywatnie i że nigdy by nie sprzedały konia do rekreacji, chyba tylko głupia osoba by tak zrobiła. I cóż, w momencie, w którym inni ludzie udowadniali screenami w komentarzach, że no, one właśnie chciały sprzedać konia do rekreacji, bo pod wieloma różnymi postami osób, które szukały koni do szkółek, wklejały ogłoszenia tych właśnie koni, to dyskusja została automatycznie urwana. Więc jaka jest tego puenta? Uważajcie. Szczególnie miejcie na uwadze różne opcje, robiąc interesy tak naprawdę z osobami niepełnoletnimi. I nie mówię w tym momencie tego dlatego, że niepełnoletnie osoby nie są poważne, że nie powinno się ich w żaden sposób poważnie traktować, bo zupełnie tak nie uważam. Ale jednak mimo wszystko właścicielem na papierze jest ktoś inny i pieniędzmi również zarządzają zazwyczaj osoby dorosłe w tym przypadku. Dlatego najlepiej jednak jest prosić o bezpośredni kontakt z osobami, które zarządzają finansami w kwestii danego konia. W sumie jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie, czy mieliście może podobne sytuacje, podobne doświadczenia. A teraz tylko wspomnę o czymś, na co na pewno czekacie, a takie sytuacje w tym filmiku są dwie. I niestety, jeżeli czekacie na informacje na temat pewnej stajni, o której w ostatnim czasie było głośno, to z pewnych ważnych względów podjęłam taką decyzję, aby o tym nie mówić. A ta decyzja nastąpiła po kontakcie z osobami, które były autorami postów, więc tak, nie musicie mi pisać, że ominęłam ten temat, pytać, czy o nim pamiętam, czy, czy słyszałam o tym. Mogę tylko powiedzieć tyle, że są pewne ważne powody, dla których o tym dzisiaj nie powiem. A teraz przejdziemy do kolejnego tematu, który na pewno również Was interesuje, bo pisaliście mi o nim w poprzednim filmiku newsowym. A chodzi tak oczywiście o dramę Mizerki z Wiszą. Więc co się w tej kwestii wydarzyło? Wisza po całkiem długim czasie nieobecności wróciła z rolką na Instagramie, której jeździ bodajże na Pelhamie i na tej jeździe można zaobserwować konia, który idzie w usztywnieniu i otwiera pysk w dużym skrócie. No i jak można było się spodziewać, temat wylądował na różnych grupkach w postaci postów przemyśleniowych, ale raczej bardziej nakierowujących na krytykę wobec Wiszy. Myślę, że nie było to w żaden sposób niespodziewane, że komentarze również bardziej przeważały w stronę negatywnych. No i tego raczej nikt się nie spodziewał, że do dyskusji oficjalnie włączyła się influencerka Mizerka, która najpierw napisała pod tym filmem komentarz dotyczący tej jazdy, który został usunięty wraz z tym filmikiem, do czego za chwilę przejdziemy. No i nawiązała się w ten sposób pewna dyskusja, gdyż Mizerka ten film wrzuciła do siebie na story, nie wstrzymując się od krytyki całego zjawiska oraz zachowania Wiszy, która oczywiście krytyki nie przyjęła. To akurat no, nie jest żadną nowością. To nie jest normalne. Ostre kiełzno, momentami złamane w potylicy z niestabilną ręką jeźdźca. Płakać się chce, mamy dwudziesty pierwszy wiek, nasza świadomość poszła już dawno do góry, a ta zatrzymała się w miejscu, nie przyjmuje żadnej krytyki i nie widzi problemu. Zablokowała możliwość komentowania, bo krytyka, która jest uzasadniona, zraniła jej ego. I na relacji Mizerki pojawił się również jej komentarz, który został usunięty wraz z tym filmikiem. Wisza, kiedy ty skończysz odpierdalać taką manianę? Ja rozumiem, że nikt święty nie jest i błędy się zdarzają, ale ile można? Gdzie są granice? A Wisza odpowiedziała w dosyć arogancki sposób. Komuś zasięgi spadają i nie ma co robić. Lip sync do piosenek na TikToku też nie pasuje, bo podobne filmy mają u mnie większe zasięgi. Wisza usunęła poprzedni film, wrzuciła nowy na innym ogłowiu, który w sumie wyglądał całkiem podobnie, był podobny montaż, były podobne ujęcia, tylko inne kiełzno. I ten filmik również został skrytykowany na grupkach jeździeckich. Dalej Mizerka skomentowała całą sytuację. Ja rozumiem, że każdy popełnia błędy, większe i mniejsze, ale uczymy się na błędach. Ta dziewczyna już tyle odjebała, każdy ją upominał, tłumaczył, prosił. A ta dalej z klapkami na oczach. Kiedy do niej dotrze, co odwala? Nikt nie jest święty, ale wyciągajmy wnioski i nie bierzmy przykładu z dziewczyny, która opowiada o sobie, która pracuje na pozytywnym wzmocnieniu, jak to ona nie napierdala konia, bo nie chce się ruszyć. Niestety byłam świadkiem takiej rozmowy, musiałam aż wyjść, bo nie mogłam tego słuchać. I cóż, tej drugiej części tej wypowiedzi do końca nie zrozumiałam, być może nie jestem w temacie i, i dlatego nie szczaiłam, o co chodzi. No i po tym oświadczeniu Mizerki zaczęło się pojawiać na jej story całkiem sporo kafelków dotyczących wypowiedzi innych osób na temat Wiszy. Wszystkie wraz z komentarzem Mizerki. I cóż, ja Wam tych historii nie będę czytać, ze względu na to, że one tak naprawdę nie są w żaden sposób potwierdzone. Nigdzie do tej pory nie otrzymaliśmy dowodów i chcąc być mimo wszystko obiektywnym, to nie można przyjąć tego, że te historie są w jakikolwiek sposób prawdziwe. No i co dalej po tych wszystkich wypowiedziach?
które znalazły się na story u Mizerki. Nie minęły chyba nawet dwa dni, kiedy na story Mizerki pojawiło się oświadczenie. Sprawa Wiszy została zgłoszona do odpowiednich służb. Koniec znęcania się nad zwierzętami. Podejmą odpowiednie działania. Dziewczyna za to, co zrobi ze zwierzętami od lat, nie powinna ich posiadać, ani tym bardziej zarabiać na tym ani grosza. Dziękuję, że podsyłaliście tyle wiadomości. Czekam jeszcze na filmy z dowodami. Dziękuję również jednej szczególnej osobie, która pomogła zająć się tą sprawą i dzięki niej również ta sprawa trafiła dalej. No i ta wypowiedź Mizerki również trafiła na grupki. Ludzie zaczęli dywagować nad tym, czy faktycznie to jest sprawa dla służb i czy te służby w jakikolwiek sposób się tym zajmą. Bo w naprawdę wielu przypadkach, które podchodzą pod prawdziwe znęcanie się nad zwierzętami, to takie znęcanie się, że te zwierzęta mają bardzo ciężkie życie i są wręcz na skraju tego życia, nie są podejmowane żadne kroki, więc dlaczego służby miałyby zareagować w sytuacji, w której ktoś przemocowo jeździ konno? Zwłaszcza że jest to kwestia po pierwsze bardzo mocno subiektywna w oczach laików. Zazwyczaj oni po prostu nie są w stanie tego odróżnić. A po drugie, no z takimi sprawami nieszczególnie się dalej coś robi. Znalazło się również kilka osób, które zaczęły atakować konkretnie Mizerkę. Pod tym kątem, że nie jest ona osobą, która powinna się w takiej sprawie wypowiadać. Biorąc pod uwagę dramy związane z nią i pokerem, które miały miejsce około trzy lata temu. Wiele osób również kibicowało, aby coś w tej sprawie się zmieniło, a część poddawała faktycznie wątpliwości to, czy cokolwiek się wydarzy w mniej lub bardziej konkretny sposób. Na sam koniec na Instastory Wiszy pojawiło się jej oświadczenie w tym temacie. Na koncie pewnej influencerki zaczęły od niedawna pojawiać się kłamstwa i oszczerstwa na mój temat. Uważam, że jej podejście do mnie i wypisywanie takiej nieprawdy wynika z jej pobudek personalnych oraz niechęci do mojej osoby. Ja nie zgadzam się z traktowaniem w ten sposób kogokolwiek i uważam, że każda osoba, która kłamie na temat kogoś innego, nie powinna się czuć bezkarnie w internecie. W takiej sytuacji ja również podejmę czynności prawne w stosunku do niej ze względu na naruszenie mojego dobrego imienia i udostępniania pomówień na mój temat bez żadnych dowodów. Moje konie mają najlepszą możliwą opiekę, są pod stałym nadzorem weterynarza i fizjoterapeuty, mają dietę dostosowaną do ich potrzeb i są bardzo zadbane. I Wisza tutaj faktycznie poruszyła ten temat, o którym ja powiedziałam przed chwilą, czyli publikowanie na publicznym Instastory takich historii, które nie są podparte tak naprawdę żadnymi dowodami. To jest bardzo, bardzo śliski temat i podejrzewam, że raczej bez echa się to nie obędzie, jeżeli Wisza faktycznie wkroczy na drogę prawną. No chyba że Mizerka faktycznie przedstawi jakieś konkretne dowody w tym temacie. Jeśli chodzi o konkluzję, to cóż, obie strony mają trochę racji i trochę tej racji nie mają. Jak to zresztą jest w większości konfliktów. A wątków się narobiło całkiem sporo i jestem bardzo ciekawa, jak Wy na tą sprawę patrzycie. Koniecznie dajcie znać w komentarzu.
Ale oczywiście pamiętajcie o tym, aby zachować kulturę wypowiedzi, bo jak rozumiem, krytykowanie czyjejś działalności w internecie bądź nawet czyjegoś jeździectwa, bo jeżeli ktoś bardziej doświadczony patrzy na kogoś, to jest w stanie go skrytykować bardzo mądrze, rozsądnie i konstruktywnie. Tak, taka ogólna nagonka, najazd na konkretną osobę bez konkretnych dowodów już zaczyna się robić trochę niebezpiecznym gruntem. A teraz na poprawę humoru, bo w końcu jutro są święta, zapraszam Was do iście świątecznego newsa. Temat dotyczy influencerki Kamijami, która postanowiła podzielić się na swoim TikToku otwieraniem jednego z okienek kalendarza effol. I doprecyzujmy, tu chodzi o kalendarz adwentowy, dlatego powiedziałam, że świątecznie, ale chyba każdy się domyślił. Kamijami, otwierając trzynaste okienko z tego kalendarza, no była dosyć niezadowolona z faktu, że w środku znalazły się chusteczki. No zwykłe chusteczki do nosa, nie jakieś nawilżane, do czyszczenia konia, puzdra, czegokolwiek. Po prostu takie chusteczki zwykłe do nosa z nadrukiem marki effol. Swoją opinię na ten temat opublikowała właśnie na TikToku i ten TikTok poszedł w viral.
Otwieram sobie dzisiaj kalendarze adwentowe effol. Ja bardzo lubię trzynastkę, bo właśnie za miesiąc są moje urodziny. Ale czy to jest żart? Czy to jest żart? To są chusteczki do nosa, a przypominam, że effol kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli na pojedyncze okienko wychodzi koło dwanaście czterdzieści pięć, czyli dwanaście złotych za okienko chusteczek do nosa. Przesada. Moim zdaniem przesada.
Wiele osób było bardzo zawiedzionych tym, jak kalendarz effol prezentuje się w tym roku i że poziom według nich spadł względem lat poprzednich, ale część osób też pisała na temat tego, że kalendarzy adwentowych ogólnie nie opłaca się kupować, bo zwykle mają zdecydowanie zbyt dużą cenę w porównaniu do wartości przedmiotów, które są w środku. Na tego TikToka odpowiedział Kamijami effol we własnej osobie, w dosyć pretensjonalnym tonie, raczej nie chcąc porozmawiać i rozwiązać tego konfliktu, a bardziej w celu przekazania swojego niezadowolenia wobec opinii Kamijami, która no mimo wszystko swoją opinię wyrazić miała jak najbardziej prawo, jak każdy klient, jak te, każdy konsument, który wydaje swoje pieniądze na dany produkt.
Chusteczki na otarcie łez, z tego to śmiechłam bardzo. Widzę, że poszedł bardzo duży viral i nawet odpowiedziała mi sama marka effol. I oczywiście, że w kalendarzach raz jedno okienko będzie bardziej wartościowe, a drugie mniej. Ale jako konsument mam prawo do swojej opinii, a okienko trzynaste jest po prostu rozczarowujące, bo są to zwykłe Chusteczki do nosa, nawet nie żadna muślinowa szmatka na przykład do stajni. I chusteczki w produkcji przypuszczam, że kosztują pięć dziesięć groszy.
Dla każdej marki feedback powinien być bardzo ważny, zarówno ten pozytywny, jak i negatywny. No w tym przypadku coś tutaj nie do końca poszło. W odpowiedzi kamiijami opublikowała filmik z otwierania wszystkich pozostałych okienek, aby ocenić ten kalendarz w całości i znalazły się tam również takie przedmioty jak magnes, plasterki, ale również próbki produktów dla koni. I dzięki temu filmikowi każdy mógł sobie w ogólnym rozrachunku ocenić, czy to dla niego się opłaca, czy też nie. Kamiijami stwierdziła, że ten kalendarz w przyszłym roku, jeżeli kupi, to tylko dlatego, aby odpakować go całego na jednym TikToku i pokazać swoim widzom, czy się opłaca, czy nie. Dajcie znać, czy Wy kupiliście jakiś kalendarz adwentowy w tym roku i czy jesteście z niego zadowoleni. Ja w sumie mam tylko jeden jeździecki od Horse Cookies i z niego jestem co roku zadowolona, bo te ciastka są po prostu przeurocze. Kupiłam sobie też taki herbaciany firmy Basilur bodajże i z niego nie jestem zbytnio zadowolona, bo po dwunastym dniu zaczęła się robić powtórka i jest dosłownie każdego dnia dokładnie to samo i nawet tego nie przemieszali w żaden sposób. Ale herbatki ogólnie są dobre, więc spoko. I tym miłym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że był dla Was interesujący i Wam się spodobał. I na sam koniec chciałabym życzyć Wam wesołych, wesołych świąt. Nieważne, czy je obchodzicie, czy nie. Niech ten czas będzie po prostu dla Was miły, bo zapewne będziecie mieć wolne, więc chociaż sobie odpoczniecie. Życzę też Wam szczęśliwego nowego roku, ale jeszcze zanim będzie ten nowy rok, to podejrzewam, że zdążę opublikować jeszcze jeden filmik. No dobra, nieważne. Wesołych świąt, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, że w opisie znajdziecie wszystkie moje kody rabatowe. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie komentarz adwent. Zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić oraz łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodobał. A także zapraszam na mojego Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia, cześć i wesołych świąt.